Takie emocje na pewno wiecie, że się kumulują.
Jak to puścisz, to się przestaniemy kolegować.
Czasem tak bywa.
I to wszystko faktycznie no, trzeba dograć tak, żeby się podobało obydwu osobom.
Nie no, co ty, na dźwięk z, y, odpalania ona pójdzie.
Jezus, jak rozjadę koty, to się zapłaczę na śmierć. Dobra, tam nikt nie widział, co nie? Co zrobiłam?
Ja nie.
Cicho bądź. Brawo. Nie możesz być tak.
Zapraszam Was na film z Fuerteventury, czyli z jednej z wysp kanaryjskich, na którą się wybrałam z Agnieszką M P Vlog, która również prowadzi kanał na YouTubie. I w tym filmie opowiem Wam, jak zorganizować razem taki wyjazd, o tym, jak idziemy tutaj na kompromisy i jak zrobić tak, żeby ze znajomą, znajomym wrócić z takiego wyjazdu z uśmiechem i żeby nie pojawiła się myśl, że będzie to ostatni wyjazd. Serdecznie zapraszam na film. Jest siódma rano i dzisiaj umówiłyśmy się, że wstajemy o szóstej trzydzieści. Zbieramy się najszybciej, jak każda potrafi i lecimy dzisiaj zobaczyć wulkan na szlak. Połazimy sobie dzisiaj trochę więcej i z tej okazji myślę, że właśnie umawianie się na wstawanie i ogólnie samo wstawanie i różnica, jeśli chodzi o preferencje, tutaj może być takim <laughs> mocnym zapalnikiem do konfliktów, więc wydaje mi się, że dobrze jest na bieżąco ustalać to. Czyli razem ustawiamy budzik i mniej więcej ustalamy sobie, o której najpóźniej wychodzimy, żeby nie było tak, że jedna osoba już siedzi gotowa i czeka na drugą, a ta druga dopiero <laughs> ściąga piżamę. Także fajnie, że nam się to udaje. Agnieszka może potwierdzić, wstałyśmy.
Tak jest. Tylko my wstałyśmy, ale jajka nie chcą się ugotować. <laughs>
To prawda. Mamy kuchenkę, która gotuje jajka od dwudziestu minut i jeszcze woda się nie zagotowała.
No.
Wyszło nam to całkiem sprawnie, bo jest siódma trzydzieści. Odpalamy naszą białą strzałę, <laughs> a raczej Agnieszka, bo ja nie mam prawa jazdy, także tutaj podział był bardzo jasny, <laughs> kto będzie kierowcą i kto będzie się zajmował autem.
Znowu zakierowało. Tak jest.
Ale ja świetnie nawiguję, prawda?
Bardzo dobrze nawiguje Dorota, bo wie, czego ja potrzebuję, czyli informacje dużo wcześniej.
No, także super się zgrywamy.
No.
Wsiadamy do naszej strzały i widzimy się już na początku szlaku, chociaż na pewno jeszcze nagram coś z trasy, bo tutaj widoki po drodze są naprawdę imponujące. Surowe, ale imponujące. Masz za sobą teraz przepiękną górkę.
No właśnie, jest przepiękna górka i widoki są piękne, tylko niestety nie mogę się im przyglądać.
Jesteśmy na miejscu, idziemy szlakiem, który prowadzi do krateru wulkanu, który oczywiście jest już nieaktywny, ale zawsze taką dziurę fajnie zobaczyć, bo to jest coś innego niż widzimy na co dzień. Idzie się dość przyjemnie, jest to taki szlak dość popularny, chociaż trafiłyśmy tak, że raczej nie ma tutaj turystów. Dzisiaj jest poniedziałek, pogodę też trafiłyśmy super i mimo że jest to wietrzna wyspa, no to teraz <laughs> mamy ten moment, kiedy właśnie tego wiatru nie ma, także idzie się bardzo przyjemnie. Przed nami ostatni odcinek, żeby dojść do krateru wulkanu o imieniu Hondo, który właśnie widzicie tutaj. Ścieżka jest bardzo ciekawa, bo zaraz będzie szła tutaj z krajem i wygląda na dość stromą, także zobaczymy, jak tam moja towarzyszka z lękiem wysokości. Agnieszka się bardzo starała, kazała mi przekazać to. Dosłownie zostało ile? dziesięć metrów, tylko że najbardziej strome. I chodzi o to, że tutaj obok jest przepaść. Niestety czasami lęki wygrywają z człowiekiem. Myślę, że to jest ciężka sprawa i <laughs> bardzo, bardzo nie zazdroszczę wszystkim, którzy zmagacie się z takimi lękami. No ja <laughs> nie dostałam w pakiecie takiego lęku, także śmiało mogę tutaj wchodzić, ale domyślam się, że może być tutaj strasznie, bo idzie się z krajem góry, a też podłoże nie jest najprostsze, dlatego że no tutaj jest żużel, więc tak naprawdę idzie się po takich bardzo luźnych kamieniach i pyle. Został mi tutaj jeszcze kawałeczek. To jest też dobry przykład w podróży, żeby się nie bać <laughs> rozdzielenia się, że ja nie muszę rezygnować z wejścia na ten wulkan, bo Agnieszka jest teraz bezpieczna, poczeka na mnie i wiem, że nie będzie miała <laughs> ode mnie o to żalu, bo to jest jakby jej walka z tym lękiem i no mnie to po prostu nie dotyczy i <laughs> to, że ja nie wejdę, no to niczego nie zmieni. Jak się jedzie razem na wyjazd, to myślę, że nie ma co się bać też robić rzeczy osobno, spędzić sobie jakiś dzień osobno, bo to nikomu krzywdy nie robi. Pod warunkiem oczywiście, że o tym się powie drugiej osobie i wszyscy jakby to akceptują i rozumieją, że można coś zrobić i można chcieć zrobić coś samemu.
Bardzo cieszę się, że weszłam, bo krater wulkanu to nie jest coś, co mam okazję często oglądać. Szkoda mi tylko Agnieszki, bo wiem, że spodobałby jej się ten widok. A tymczasem schodzę do niej, bo też nie chcę, żeby za długo na mnie czekała. Mam nadzieję, że czuje się w porządku, ale tam wiem, że jest też w bezpiecznym miejscu, tam gdzie jest też ładny widok, więc podejrzewam, że nie nudzi się i pewnie coś dla Was nagrała. Z pewnością ważną rzeczą na wyjazdach jest elastyczność. I tutaj będzie mi chodzić o dwie elastyczności. Po pierwsze taka, żeby się nie zamykać na atrakcje, które druga osoba proponuje, dlatego że coś, co może nam się wydawać mało atrakcyjne, potem okaże się, że jednak było to interesujące i warte odwiedzenia i ja na pewno na tym wyjeździe się o tym przekonałam, bo byłyśmy w takich miejscach, które może niekoniecznie byłyby moim pierwszym wyborem, ale będąc w danym miejscu byłam zadowolona i cieszyłam się, że właśnie zgodziłam się na to po pierwsze i nie pojechałam tam z niechęcią, tylko z otwartością i myślę, że to pozwoliło mi też cieszyć się z danego miejsca i też trochę poszerzyć swoje horyzonty. A po drugie taka elastyczność już zbiorowa, dlatego że tutaj sporo rzeczy na wyjeździe może pójść nie tak i to nie z winy naszej, z naszego nieprzygotowania, tylko z sytuacji takich codziennych, chociażby godziny otwarcia, może zmienić się pogoda, ktoś może poczuć się chory, może się zepsuć samochód. Tutaj tak naprawdę może pójść dość sporo rzeczy nie tak i myślę, że warto wtedy mieć tą otwartość, żeby nawet już dogadany dzień następny po prostu zmienić i nie bać się tego i nie obrażać się, tylko dostosować swoje plany do rzeczywistości i mieć radość z tego wyjazdu, a nie kurczowo się trzymać tych swoich ustaleń. Myślę, że wtedy będzie wszystkim przyjemniej i urlop wtedy będzie udanym. Teraz Agnieszka, ty lepiej nam powiedz, gdzie nas zabierasz, dlatego że to jest twoja atrakcja. Agnieszka była bardzo podniecona, jak mówiła, że będziemy oglądać. Co?
Wieloryba! W zasadzie szkielet wieloryba. Ty mi powiedziałeś, że to będzie tylko kręgosłup, a zobacz, ma głowę i ogon.
No i to jest właśnie ten moment, kiedy mówimy o elastyczności, bo gdybym była tutaj sama, to prawdopodobnie była to jedna z atrakcji, którą bym lekką ręką sobie odpuściła, ale ja daję Agnieszce szansę i drugą taką atrakcją będzie Muzeum Sera, co jest nawet na jednym bilecie, także...
Kto nie lubi koziego sera? Come on! To jest super. Wiecie, co jest najpiękniejsze o tej porze i w tym miejscu? Że tutaj po prostu nie ma ludzi. Jesteśmy praktycznie same, no kilka osób się kręci obok nas. Atrakcja jest interesująca. Widzę cię. Patrz tutaj.
<laughs> A już myślałam, że będę miała tak łatwo, że Agnieszka powie wszystko za mnie i ja nie będę musiała mówić, co tutaj się dzieje. Jesteśmy teraz w Muzeum Soli, czyli w miejscu, gdzie z wody oceanicznej wydobywa się sól. Tutaj już jest jeden z ostatnich etapów. <laughs> Wygląda trochę jak brudny śnieg. Kolejnym przystankiem na dzisiaj jest Muzeum Sera Koziego. I jest tutaj jeden z wielu starych wiatraków, które są tak naprawdę wizytówką Fuerteventury i służyły do tego, żeby mielić drewno.
<laughs> Boże chyba.
A co powiedziałam?
Drewno.
Tak? No. Zdaję sobie sprawę, że dla wielu z Was Muzeum Sera Koziego może wydawać się jako nieatrakcyjne miejsce, ale uwierzcie mi, że warto jest odwiedzić to muzeum ze względu chociażby na to, że ma tak przepiękny ogród kaktusowy, którego jeszcze w życiu nie widziałam. Do tego znajduje się tutaj stary młyn, do którego można wejść do środka i trochę więcej się o nim dowiedzieć.
Patrz, jakie to jest wielkie.
No, właśnie to jest najfajniejsze w tym całym ogrodzie.
O nie!
Jak ogromne są te kaktusy. Naprawdę w życiu nie widziałam tak wielkich drzew, które są sukulentami.
Dosłownie drzew, no. To jest niesamowite.
Dzisiaj zwiedzamy miasto Puerto del Rosario, największe miasto na wyspie, ale mimo wszystko widać, że tutaj też powiewa trochę tą przeszłością i ta wyspa zdecydowanie nie jest najbardziej turystyczną kanaryjską wyspą i tego się nie da ukryć. Ale to, co chciałyśmy Wam teraz trochę poopowiadać odnośnie tematu naszego filmu i organizowania wyjazdów, to jak my się do tego zabrałyśmy i jak to było w ogóle, że się zgadałyśmy, że jedziemy, no i co się potem zadziało. To, że się zgadałyśmy, no to
To w ogóle było śmieszne, bo my siedzieliśmy, pamiętam wtedy gdzieś Na kawie bodajże. I ty powiedziałaś, powinnyśmy gdzieś razem pojechać. I ja powiedziałam, okej. A ty powiedziałaś, to może na wyspę. <laughs> I po prostu, no i kupiłyśmy bilety tego samego dnia chyba, nie?
Tak, to prawda. A że, a że ja lubię kupować bilety, to nawet nie zdążyłyśmy się umawiać, kto je kupi, tylko ja po prostu wysłałam, jaki ci termin pasuje, jedziemy i ty sobie od razu się zgodziłaś.
Albo dzień później. Tak. Tak było, tak było.
No i tutaj właśnie chciałam zaznaczyć, że jeżeli z kimś się jedzie, to warto ustalić, co która osoba będzie robić.
Tak, tak było.
No u nas nie było tego problemu i nie musiałyśmy wyznaczać, bo wyszło dość naturalnie.
Tak, naturalnie.
Tak jak mówię, ja kupiłam bilet i zaraz tak naprawdę zaczęłam szukać nam e, miejsca jakiegoś do spania, a że ty prowadzisz, no to zaopiekowałaś się tym tematem.
Tak, od razu bez problemu wyszukałam, e, które wypożyczalnie warto tutaj e, użyć, no bo jednak tych wypożyczalni jest całkiem sporo. Okazało się, że nie tylko ja szukałam, bo była najbardziej popularna i czekałyśmy ponad pół godziny na auto. <laughs> Ale tak, no zajęłam się samochodem na początek.
I jak już się tak naturalnie podzieliłyśmy, to też nie wchodziłyśmy w sobie jakby w ten teren, tak jakby ja wiedziałam, że no nie mam nic do samochodu, nie znam się na tym, bo nie prowadzę, więc od razu zaufałam Agnieszce, jaki wybierze samochód, taki bierzemy, bo ona ma się z nim czuć dobrze.
Tak.
Wiadomo, że ze spaniem było tak, że ja po prostu znalazłam dwa miejsca, no i wtedy obie wskazałyśmy, który jest najfajniejszy dla której, no a że wybrałyśmy to samo, no to było też łatwo.
Tylko się umówiłyśmy mniej więcej na to, w której części wyspy będziemy, żeby, no bo wiedziałyśmy, że będziemy chciały trochę pozwiedzać i pojeździć, ale nie chciałyśmy mieć daleko.
Tak. Tak, co też jest, myślę, ważne dla osoby, która szuka, <laughs> żeby nie traciła czasu i nie szukała w jakimś szerokim obszarze, tylko właśnie brała pod uwagę, nie wiem, dwa, trzy miejsca i wtedy właśnie znalazła te, nie wiem, dwa, trzy noclegi i potem każda wskazuje najlepszy i wtedy myślę, że można się szybko dogadać.
Mhm. Tak. Dokładnie.
Kolejna kwestia to było oczywiście, co chcemy tutaj zobaczyć.
Tak.
Ale że Agnieszka jest przewodniczką w Szwajcarii i jest doświadczona, no to można się domyśleć, że po pierwsze umie wyszukiwać, a po drugie lubi to robić, więc tutaj też przejęłaś mocno inicjatywę.
Tak, ale to było w zasadzie dlatego, że ja bardzo się wszystkim jaram szybko i zrobiłam po prostu dokument, w którym obydwie miałyśmy zapisywać swoje pomysły na, na to, co chcemy zobaczyć na wyspie. No i skończyło się tak, że ja zapisałam tych pomysłów faktycznie więcej, ale w zasadzie część z nich też widziałaś, więc też o nich mówiłaś, co nie?
Tak, tak, ale też y, ja tutaj nie miałam takiego poczucia, że ty coś sobie źle o mnie pomyślisz, że ja nie chcę się angażować, bo wiedziałam, że ty i tak będziesz szukać. Więc ja stwierdziłam, patrząc na listę, co już Agnieszka wyszukała, że czego brakuje, powiedzmy, albo co ja jeszcze chciałabym dołożyć, i mówię, dobra, to ja biorę na siebie jakieś tam szlaki.
Mhm. Tak. No ja nie wyszukiwałam szlaków, bo wiedziałam, że ty będziesz szukać, więc jakby <laughs> naturalnie.
<laughs> Dokładnie, więc też ja po prostu wzięłam działkę, którą lubię i zawsze jakby wplatam to w moje wyjazdy.
No.
No i tutaj też oprócz tego planowania oczywiście wcześniej też rozmawiałyśmy, jak ty spędzasz wyjazdy, mniej więcej sobie poopowiadałyśmy, jak wygląda nasz dzień, tak oczywiście mniej więcej, to znaczy lubię leżeć na plaży, nie lubię leżeć na plaży.
Tak. Mhm. Tutaj było bardzo łatwo, bo obydwie nie lubimy w zasadzie.
<laughs> No.
Ale jakbyś lubiła, to bym z tobą posiedziała chwilę dla towarzystwa, nie? Jakby nie widzę w tym problemu. To też są kompromisy, prawda?
<laughs> Dokładnie. Tak, ale właśnie chodzi o to, żeby odbyć taką rozmowę, bo jak się okaże, że ta druga osoba tego nie lubi, no to nie chodzi o to, żeby z tego rezygnować oczywiście, tak na sto procent, bo może się okazać, że jesteśmy bardzo różni.
Tak.
My akurat mamy dość łatwo, bo nie ma tak dużo takich rzeczy, żebyśmy chciały się tutaj rozdzielać i spędzać dni osobno, ale myślę, że warto wziąć to pod uwagę i też wtedy może zaplanować jakiś dzień osobno, bo jeżeli jest coś, co bardzo chcesz zobaczyć,
Tak. Tak. Mhm. A druga osoba bardzo nie chce.
no to myślę, że nie, żeby z tego nie rezygnować i sobie parę takich rzeczy wybrać.
Wiesz, jakbyś na przykład sobie wymyśliła, że chcesz pójść na jakiś super wymagający szlak, bardzo wysoko, gdzieś, yy, no to ja bym wtedy wiedziała z góry, że na przykład nie będę z tobą jechać, co nie? Albo jak ja bym...
No i ja bym też poszła, bym, bo bym wiedziała, że ty jesteś okej z tym i sobie taki jeden dzień organizujemy i, i to jest okej.
Tak. Tak, bez problemu. No.
I też myślę, że nie ma się co tego bać i po prostu słuchać siebie nawzajem, swoich preferencji i taki wstępny plan po prostu sobie stworzyć wspólnie i pogadać, co lubimy, czego nie lubimy.
No, super. A ja jeszcze coś dodam. Warto e, już na samym wyjeździe mówić wprost, że czegoś nie chcę, coś mi się podoba, coś mi się nie podoba, żeby po prostu nie było niedomówień. My w zasadzie komunikujemy się dość sprawnie. Wydaje mi się, że póki co, nie wiem, wszystko dogadywałyśmy bardzo łatwo, ale wiem, że to może być czasami problem, że właśnie y, osoby nie komunikują się i potem ktoś ma do kogoś pretensje.
Tak, dlatego, że takie emocje na pewno wiecie, że się kumulują i myślę, że właśnie coś takiego, właśnie wiecie, machanie ręką, nie mówienie, że coś się wkurza nawet w domu, że ktoś nie sprząta albo po prostu robi coś, co nas irytuje, bo każdy ma takie rzeczy, to się skumuluje i wtedy <laughs> możemy już wracać nie jako koleżanki, albo w-, z taką myślą w głowie, okej, spoko było, ale już nigdy <laughs> razem nie jedziemy.
Tak. Mhm. Tak. <laughs> Ostatni raz. No.
U nas tak nie będzie, ale to jest taka przestroga, że warto sobie o tym pomyśleć, bo nawet jak jedziecie z waszą przyjaciółką, ale nigdy nie byłyście razem, to będzie inaczej niż na co dzień.
Tak. Tak. Będzie, no bo wtedy też jest się ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę praktycznie. No dobra, mamy osobne pokoje, ale wiecie, o co chodzi. Budzimy się, jemy śniadanie rano, później zwiedzamy razem, później spędzamy dzień i, i to wszystko faktycznie no, trzeba dograć tak, żeby się podobało obydwu osobom.
Tak, tak właśnie staramy się robić.
Yeah. Yeah. Uh, let me sing. Oh, uh. See, funny thing about Love is, you never really know when it's coming, but you better believe you'll know when it's there. <laughs> True story. I must have been searching, though I wasn't looking for much. Checking out the scene, uh, wasn't trying to get my numbers up. Uh, you know I keep it cool. I prefer to stay in the cut.
A w międzyczasie wysyłam pocztówki do moich patronów. Mam też kilka zaległych z Gran Canarii i obecne z Fuerteventura. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo to jest rzut beretem, wyspa obok, także myślę, że będzie okej. No a teraz zabieram się za robotę. Idziemy teraz do miasta obok i spróbuję dla porównania też poszukać jakichś opuszczonych budynków, chociaż na wejściu jest trochę inne wrażenie i tutaj też na mapie jest całkiem sporo restauracji, więc pewnie jest trochę bardziej żywe niż nasze, ale zobaczymy, czy też są jakieś pustostany, czy nie. No powiem Wam, że mam wątpliwości, czy tutaj wiewiórki jadłyby pomarańcze w naturalnym środowisku. Ogórki też kapusty tu nie rosną, ale... Tutaj zdecydowanie jest różnica, jest życie i wcale nie jest tak łatwo znaleźć takie puste budynki, tylko te na wejściu były takie, które podejrzewałam, że są opuszczone, ale tutaj jak najbardziej można powiedzieć, że jest to turystyczne miasteczko. Odnośnie jeszcze organizacji wyjazdu, to chciałam Wam jeszcze powiedzieć o paru aplikacjach, które może Wam się przydadzą. Jedna to Splitwise i to jest aplikacja do rozliczania kosztów. I możecie dodawać to, co wszystko wydajecie na bieżąco i na koniec ta aplikacja podliczy, kto komu ile jest winien i będziecie mieli do zrobienia tylko jedną transakcję, nie trzeba sobie oddawać tych pieniędzy na bieżąco, więc bardzo polecam. Druga aplikacja to będzie po prostu zwykła mapa i zaznaczanie pinesek, żeby pamiętać te wszystkie rzeczy, które sobie już ustalicie i chcecie razem zobaczyć. I na bieżąco też tuż przed wyjazdem my używałyśmy najzwyklejszego dokumentu, który sobie nawzajem udostępniłyśmy i tam wrzucałyśmy pomysły podzielone na kategorie i potem z tego razem wybierałyśmy ostatecznie, co będziemy robić.
Ostatni dzień zostawiłyśmy sobie na przejechanie najbardziej chyba znaną drogą na całej Fuerteventurze, czyli drogą numer jeden, która prowadzi do Corralejo, która wiedzie przez wydmy. Jest to park krajobrazowy. Naprawdę droga jest niesamowita i uważam, że każdy, kto tutaj będzie i wynajmie samochód, to powinien się nią przejechać. Chodzi o kolory, o to poczucie, jak wieje wiatr i ogólnie o krajobraz, który się nagle zmienia. Jest zupełnie inny niż na całej wyspie. Dzisiaj będziemy sobie tutaj spacerować trochę po piasku. Trafiłyśmy co prawda na najmniej słoneczny dzień, ale dzięki temu nie będziemy musiały się śpieszyć, bo nie będzie aż tak gorąco. Tak wygląda parking wzdłuż drogi. Jest też dużo, dużo kamperów, także widać, że jest to popularna droga, no ale chyba nie ma się czemu dziwić, bo wygląda to jak z innej planety. Patrz, tu też nie zabudowane. A na zakończenie naszego wyjazdu idę jeszcze po znaczki i będę wysyłać pocztówki dla patronów. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Jak jest jedenaście po hiszpańsku?
Once celos.
Once celos.
<laughs> Czy jakoś tak.
Once celos.
Pamiętasz, co masz mówić?
jedenaście znaczków. Once celos postales. Once celos.
Once sellos. Sellos.
Once sellos postales. Once sellos postales, por favor.
Once sellos postales. Sí.
Once sellos postales, por favor.
Sellos, no.
<laughs> Once sellos postales, por favor. Hola.
Hola.
Once sellos postales, por favor. Uh, yeah.
It's eleven, right?
<laughs> Good.
<laughs> Thank you.
Pocztówki poleciały, a ja będę się tutaj już z wami żegnać, dlatego że idziemy jeszcze tylko na obiad. Jutro ostatni dzień, taki już odjazdowy, będziemy musiały oddać samochód, zdać mieszkanie, wsiadamy w samolot i do domu. Dzięki za oglądanie i jak zwykle widzimy się w kolejnym filmie.
Mniej więcej, bo nie było już miejsc, w których mogliśmy się zatrzymać. Więc mieliśmy jedno hotel, generalnie wszystko razem. Nie, to byliśmy na Nie, nie, nie. Mieszkają z Słowacji, z Polacy wszyscy ludzie. To nie, nie był nikt z Polski. Jeden kolega był Polak chyba. Ale taki urodzony w Niemczech, więc...